Aplikacja Randonautica stała się ostatnio dosyć popularna na YouTube i na TikToku. Polega ona na generowaniu losowych miejsc, do których mamy się udać i znajdywać tam dziwne przedmioty, czy doświadczyć niewyjaśnionych zjawisk. Nie da się ukryć, że tajemnicze i niepokojące rzeczy od zawsze były obiektem zainteresowania wielu osób. Na YouTube możemy znaleźć mnóstwo materiałów dotyczących Randonautica. Twórcy wypróbowali usługę co najmniej kilka razy i czasami dokonywali intrygujących znalezisk, a niekiedy po prostu wysyłani byli gdzieś, gdzie straszna była tylko sama okolica. Jednak jeśli chodzi o prawdziwość tych filmów, to będziecie musieli najpierw je obejrzeć. Ocenę pozostawiam Wam. Ten klip został opublikowany na TikTok. Autor tego filmu kręci materiał w jakimś opuszczonym budynku. Ruch kamery daje poczucie, że film nagrywany jest z pierwszej ręki. Rozglądając się, widzimy porozrzucane śmieci i ściany pomazane graffiti. Kiedy wychodzi na zewnątrz, w rogu zauważa skuloną, dziwną, całkiem nagą, humanoidalną postać. Z początku przykucnięty tyłem nie zauważa go, jednak gdy tylko się orientuje, doskakuje do kamery, a film nagle się urywa. Niestety nie ma zbyt wiele informacji o tym materiale. Nie wiemy, gdzie to zostało nakręcone, ani kto to nakręcił, przez co wielu uważa, że cały ten film jest jedną wielką mistyfikacją. Jednak są też i tacy, którzy twierdzą, że to osoba bezdomna, która chce odstraszyć napastnika. A wy co myślicie na ten temat? Czy to rzeczywiście mógł być jakiś bezdomny, czy coś bardziej złowrogiego? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.
¿Qué onda, raza? Estaba jugando Randonautica y me trajo aquí. A ver qué hay. No mames. No mames.
Kolejny przerażający film Randonautica został przesłany przez użytkownika TikToka Kelly Villares. Ekipa Villares stanęła w obliczu przerażającej nadprzyrodzonej sytuacji. Grupa zostaje zatrzymana na poboczu drogi. Patrzą wstecz na coś, co wydaje się być naprawdę dziwne i przerażające. Dwóch mężczyzn idzie drogą w kierunku ich samochodu. Postacie idą wolno, co z początku nie wydaje się być niczym niezwykłym. Jednak przyczyna paniki grupy szybko staje się oczywista. W kamerze cofania pojazdu widać tylko drogę tuż za nimi, czyli dokładnie tam, gdzie powinni być widoczni dwaj mężczyźni, a kamera pojazdu niczego nie wykryła. Kamera obraca się tam i z powrotem między mężczyznami a aparatem. Nadal powoli idą w kierunku pojazdu, ale nie można ich zobaczyć w kamerze cofania. Mnie to przeraziło, a was?
Okay, so it doesn't show any people there.
Oh my god, okay. People. Oh my god. No fucking people.
There's no one there.
Przesłany na TikTok następny film jest dużo bardziej tajemniczy od poprzednich. Grupa przyjaciół za pośrednictwem Randonautica została wyprowadzona na jakieś pole. Film ten różni się od innych przerażających filmów Randonautica, ponieważ zamiast tego oferuje rzeczowy opis tego, co odkrył Chris. Teren jest wypełniony przypadkowo porozrzucanymi trumnami i tajemniczymi narzędziami. Przysyłający otwiera jedną z trumien i zauważa, że dno jest wypełnione wielkimi kolcami, co sprawia, że obecność tych trumien jest jeszcze bardziej niepokojąca. Niewinnie wyglądający stół po delikatnym rozstawieniu wygląda na wzór innego średniowiecznego narzędzia tortur. Wreszcie na ziemi widać złowieszcze liny, jakby coś lub ktoś niedawno uciekł. Chris sam w sobie dość zaniepokojony kończy wideo twierdząc, że może wróci jeszcze w to samo miejsce w nocy, a to obiecuje jeszcze bardziej złowrogą przygodę.
So the other day, me and a bunch of friends decided to go explore a park that was located nearby all of our houses. And in the creepy back area, we found a lot of coffins, and we got curious and opened one, and there were spikes inside, and it reminded me of one of those medieval Iron Maidens. And then we found this table nearby. It looked like one of those tables that you like tie people to and uh, torture them. So, uh, mad sketch. Maybe if you blow this up, we'll come back at night.
Niektóre z nagrań Randonautica zawierają w sobie zbyt dziwne wydarzenia, aby mogły być fikcyjne. Tak jest w przypadku tego mrożącego krew w żyłach wideo zamieszczonego na koncie TikTok Frozen Mills.
Film rozpoczynają od wyjaśnienia podpowiedzi, jaką otrzymali od aplikacji. Najpierw skierowała je w stronę aresztu, pozornie niezbyt daleko od ich lokalizacji. Z początku wydawało im się to zbyt niewinne, dlatego postanowiły zaryzykować i udać się do aresztu śledczego. Co dziwne, gdy docierają do celu, jedna z dziewczyn nagle otrzymuje anonimowego es em es a z pytaniem, czy są prawdziwe. Nie wiadomo, w jaki sposób dziewczyna otrzymała tę wiadomość. Niektórzy widzowie stwierdzili, że może to być spowodowane otwartym łączem Bluetooth lub ustawieniem lokalizacji. Co jeszcze przyprawia o dreszcze, to to, że gdy dziewczyny spoglądają na pobliski most, zauważają napis prawdziwy w graffiti, podczas gdy resztę przygody można łatwo przypisać wpływowi aplikacji, nabazgrane słowo i anonimowy tekst prowadzą do niepokojących wniosków. Czy ktoś prześladował te dziewczyny? A może to zwykły przypadek? Niektórzy użytkownicy uważają, że aplikacja Randonautica jest przeklęta. To by wyjaśniało, dlaczego tak wiele dziwnych i przerażających rzeczy zostało już przypisanych przygodom z Randonautica.
So we decided to Randonautica, and it took us to this random detention center. It's just kind of a dead end back here, and immediately it rerouted us, and she got a text from a random ass number that said, "Are you real?" And we decided to come back to check it out, and it just says real.
Pee pee poo poo.
Opublikowana na TikTok przygoda z Randonautiką wygląda nierealnie, ale mimo to jest zabawnym i zarazem przerażającym materiałem. Na samym początku, tak jak w innych filmach, Haley wyjaśnia, że aplikacja zaprowadziła ją do przypadkowego parku gdzieś za miasto. Obraca aparat i najwyraźniej nie widzi zacienionej postaci spoglądającej na nią zza drzewa. Wyjaśnia, że przeszła przez most, aby dalej zwiedzać park, jednak teraz w oddali da się zauważyć niesamowitą postać w długiej, czarnej sukni. Wyraźnie przestraszona w dalszej części klipu dziewczyna odchodzi od postaci. Wydaje się, że najwyraźniej czuje się nieswojo z tym, co zobaczyła. W następnej części wideo klip zostaje wierny klasycznej modzie z horroru. Kamera trzęsie się, gdy nagle szybkie cięcie ukazuje przerażającą postać rzucającą się w stronę aparatu. Film urywa się, zanim Haley jest w stanie dotrzeć do jej samochodu. Ponieważ materiał jest oczywiście odegrany, wideo jest jednak dobrym przypomnieniem tego, co sprawia, że tego rodzaju klipy są przerażające. Poczucie przygody i horroru, a także zatarta granica między rzeczywistością a fikcją czynią takie przygody nową formą rozrywki. Co o tym myślicie?
All right, going randonauting, and it took us to this shady park in The middle of nowhere, so let's see what we find. All we see so far is trees, a bridge. I think we have to go over this bridge. The location's a little down. What the fuck? Oh, what the f- Uh, should we keep going? What the fuck? Oh my god, is she following us?
Wreszcie ta seria przerażających filmów Randonautica opublikowanych przez tę użytkowniczkę TikToka ma służyć jako ostrzeżenie dla wszystkich, odstraszając ciekawskich od niebezpieczeństw, jakie wiążą się z randonautingiem. Dokumentując swoje własne przygody z aplikacją, Taylor udostępnia więcej niż kilka swoich własnych upiornych klipów. Pierwsza przygoda prowadzi Taylor do opuszczonego obszaru koło rzeki. Pozornie spokojna Taylor nie ma się czego obawiać, dopóki nie znajduje serii niepokojących i brutalnych rysunków.
And it's whatever the fuck that is.
Oczywiście wyostrzone zmysły dziewczyny są w stanie pełnej gotowości. Wideo kończy się przerażającym dźwiękiem w pobliżu, zmuszając Taylor do ucieczki.
Alright, I think it was just my imagination. I think I'm just hearing shit, but I'm trying to read these. I swear I'm friendly. Play with me.
Odważna Taylor wraca do strumienia. Tym razem przechadza się po okolicy, aby upewnić się, że nikogo nie ma w pobliżu. Ku jej zdziwieniu w pobliżu znajduje się jeszcze więcej rysunków, każdy bardziej przerażający i niepokojący od poprzedniego.
It's a fucking notebook. I'm taking that too. Alright, so I grabbed everything.
Dziewczyna jest tak zainteresowana tymi okropnymi rysunkami, że z początku nie słyszy czegoś, co wydaje się być głosem małego dziecka.
I don't really see anything else, so like...
Klip kończy się nagle, gdy tylko go usłyszy. Analizując swój poprzedni film, dziewczyna dostrzega coś nie do pomyślenia. Wyraźnie widać przerażającą twarz dziecka zaglądającego zza drzewa i spoglądającego wprost w kamerę Taylor. Po złapaniu dziennika z obszaru potoku, Taylor spędza ten film na analizie pozostawionych wiadomości. Po wyszczególnieniu głosów słyszanych w jej głowie i pytaniu, dlaczego jej brat ją opuścił, jasne jest, że każda mała dziewczynka z takim pamiętnikiem musiałaby być poważnie zaniepokojona.
But with the messages in this fucking book so far, I don't really want to keep it that long. What the fuck? <gasps> Is that really some fucking hair? What the fuck? Okay.
Dude, does someone have like cult fucking children? Someone get their satanic babies. This is so creepy. Who the fuck is... I keep seeing Nathan and Mary.
Taylor podobnie udaje się do strumienia, tym razem znajdując kilka rzeczy, w tym coś, co wydaje się być prowizoryczną tablicą Ouija.
Okay, it's a fucking Ouija board.
Ostatni film z tej serii przedstawia nóż znaleziony w strumieniu. Pewnie, że dzieje się coś niebezpiecznego. Taylor jasno daje do zrozumienia, że po tym wszystkim, co zobaczyła, już nigdy nie wróci w tą okolicę.
Picked up these two things. This knife I saw sitting next to it, so I just grabbed these two things and ran because I want to deal with any more ghost face anything, so this time I'd probably go to that spot, even though I the last time, but I just keep finding more weird shit. And if you guys want me to try the Ouija board out.
Jak myślicie, co dzieje się na filmach tej użytkowniczki? Widzowie spekulują, że całe to wydarzenie jest dobrze zmyślone, ale są też i tacy, którzy uważają, że rysunki wyglądają na zbyt wyblakłe i autentyczne, co w połączeniu z niesamowitymi dźwiękami i tajemniczą twarzą przypominającą ducha sprawia, że to niesamowicie przerażająca przygoda z Randonautica. Jak to się stało, że aplikacja doprowadziła Taylor do tej dziwnej okolicy?
So I keep seeing that Randonaut thing all over TikTok and I really want to try it out. So I just downloaded the app and I found a location that's like a mile and a half by my house. So I'm gonna go check it out and see if I can see. All right, so I think I gotta go this way down a creek. All right, this is what I found so far. Pretty creepy. I'll go see what that is. Okay, so I just opened up one of the photos and it's whatever the fuck that is. Then we have these random three. This one's a It's Your Birthday with the snowman with, I don't know. And these two I just put together. It's like, play with me. All right, I think it was just my imagination. I think I'm just hearing shit, but I'm trying to read these. I swear I'm friendly. Play with me. <gasps> So I just hiked the mile back to that randonauting spot. Brought a flashlight as a weapon this time. As you can see, there's no one around. I'm trying to go quick so that I don't waste too much time. The spot's right up there. I had to go. There was too much water on the side, so I had to find.
Way back. So there's a cave, and then there's more of those fucking. Okay, these drawings are creepy as fuck. I feel like I should just grab them all really quick. If they have just, because then, like, those look like symbols. I'm gonna just collect them real quick so that maybe you guys can help me figure out what they mean. There's meaning to them. I'm too scared to stay that long. There's a fucking notebook. I'm taking that too. Alright, so I grabbed everything. I keep these. I don't really see anything else. So like... Okay, so I don't have a lot of time right now, but I saw this comment and I'm kind of hyperventilating, freaking out. This girl posted that she saw a fucking child in my video. No one was with me, and tell me if you guys think that looks like a ghost child, because I don't fucking know. But I didn't know if she photoshopped it or not. So I went to my videos and I screenshotted the exact part that she shows right there. And I see the face too. And so now I'm actually freaking the fuck out. I'm super terrified. I don't know what to do. I didn't see anyone or hear anything until that voice happened, but it just sounded like an echo. So I don't know. Can, I don't know. You guys tell me what you see, but that right there looks like a fucking face to me. I don't know. Okay, so I'm just gonna go super quick and flip through the rest because I don't wanna waste too much time talking, and I don't really wanna fucking read into this because what the fuck. I don't know if flash will be easier to see or harder to see, but, but with the messages in this fucking book so far, I don't really want to keep it that long. What the fuck? <gasps> Is that really some fucking hair? What the fuck? Okay. Dude, does someone have like cult fucking children? Someone get their satanic babies. This is so creepy. Who the fuck is... I keep seeing Nathan and Mary. I don't even... Alright, so there's a few people asking for updates on my Randonaut videos, and I've had a few White Claws, so I kind of just want to walk back to the spot right now and see if I see anything else, because nothing bad has happened to me so far. So, let's go. Alright, I'm walking up on the spot now. See? I don't see.
The fuck is that? What the fuck is that? Is that the bag in the water? That was not here last time. <laughs> What the fuck? What is that? Okay, so there's the bag. And then there's whatever the fuck that thing is. I'll go grab it. Okay, it's a fucking Ouija board. Alright, I'm super camera awkward, but right after I left the, or right after I on this night, time I did picked up these two things. This knife I saw sitting next to it, so I just grabbed these two things and ran because I don't want to deal with any more ghost face anything, so next time I'd probably go to that spot, even though I said it last time, but I just keep finding more weird shit. And if you guys want me to try the Ouija board out, let me know.